Paweł Plinta, Oswiecimskie24. Witam Państwa. Jesteśmy w Krynicy. Forum Gospodarcze, bardzo, bardzo duże wydarzenie, okazja do wielu spotkań. Również takie spotkania odbyliśmy. Zapraszamy do oglądnięcia materiału. Występują bardzo ciekawe osoby, znaczące wiele w tym kraju.
W tej brutalnej rzeczywistości, w której się konfrontujemy, gdzie jest każdy goni za uzyskaniem wyniku, za poprawą wyniku, za pozyskaniem tego, potrzebny jest też taki moment, gdzie ci ludzie się zderzą w jednym miejscu, często będą, że tak powiem, ucierać poglądy bardzo różne. To widać tutaj bardzo wyraźnie było w wielu debatach, tak, że jest konfrontacja, że to jest zupełnie inne spojrzenie jednych i drugich, tak, że to czasami się rozmija. Jest taka potrzeba w mojej ocenie, aby takie spotkania się odbywały i one chyba mają sens, bo gdyby nie było sensu, to przecież ta elita świata biznesu i polityki by tutaj nie przyjeżdżała. Gdyby dla nich to tylko było zmarnowanie czasu, tak.
Przynajmniej paru najbogatszych Polaków widzieliśmy dzisiaj, tak?
Dla nich to by było przecież zmarnowanie czasu. Oni nie przyjeżdżają, nie poświęcają tych 2 czy 3 dni po to, żeby zmarnować, tylko po to, że to chyba ma po prostu, jest taka potrzeba i w mojej ocenie, w dłuższej perspektywie to się też przekłada na kontrakty. Przecież my się otwieramy tutaj, bo forum tego nie traci, tak? Kierunku wschodniego, bardzo ważny element. Przecież kilkaset osób, uczestników tego forum, to są reprezentanci krajów tak zwanego bloku wschodniego. No jest masę przedsiębiorców. Dla mnie, co bardzo ważnym elementem, spotkania z regionami, z którymi współpracuję. Wczoraj miałem spotkanie z gubernatorem obwodu Iwano-Frankowskiego, miałem spotkanie z gubernatorem obwodu lwowskiego, miałem spotkanie z przewodniczącym regionu Rhône-Alpes. Wszystko jest bardzo istotny element. Gdyby nie to wydarzenie, to pewnie do tych spotkań by nie doszło.
No to bardzo ważne, że dochodzi w ogóle do takich spotkań, w których ludzie polityki mogą wymienić się opiniami z ludźmi biznesu. Dla mnie przedsiębiorcy to jest sól polskiej ziemi. Uważam, że trzeba robić wszystko. My politycy mamy taki święty obowiązek, żeby tworzyć jak najlepsze warunki do rozwoju dla polskich firm, polskiej przedsiębiorczości, no zwłaszcza dla tych małych i średnich firm, bo co tutaj dużo ukrywać, ogromna większość polskich firm to są właśnie małe i średnie przedsiębiorstwa. Powiedziałbym, że to jest koniec pogłębiania się kryzysu, bo ten kryzys pogłębiał się w ciągu ostatniego półtora roku. Teraz widzimy, że zaczynamy się odbijać od dna, no ale nawet jeżeli będziemy mieli wzrost gospodarczy na koniec roku 1,5%, to jeszcze ciągle nie jest to wzrost, który mógłby nas satysfakcjonować.
W tym roku można powiedzieć, że forum jest mocno polityczne.
To znaczy obecność premiera, byłego premiera, stronników jednej, drugiej partii, to widać na forum zdecydowanie. Mniej dyskusji jest takiej typowo merytorycznej, ale mimo wszystko uważam, że forum jest interesujące i ciekawe. Forum Regionów, które towarzyszy Forum Ekonomicznemu, to właśnie typowa część dla takich ludzi jak ja, czyli burmistrzów, wójtów, prezydentów. Czy powiedzmy jeszcze dzisiaj przede mną panel, który bardzo mnie interesuje, czyli rola promocji poprzez sport, więc a w Kętach kochamy siatkówkę, kochamy sport, więc też jestem ciekawy, goście między innymi z Hiszpanii, z Katalonii, więc wzorce na pewno fajne.
To jest okazja, żeby spotkać bardzo wiele osób, które mają coś do powiedzenia. Czasami o coś pytają. Ja to chyba częściej odpowiadam na pytania, niż je zadaję. I to jest takie ciekawe miejsce, gdzie się spotyka ludzi, którzy istnieją, o których wiemy, a z którymi się z różnych względów nie spotykamy tam, gdzie funkcjonujemy. A to w Warszawie, a to w Krakowie, a tutaj panele nas ustawiają razem, albo przypadkowo <clears throat> na tym słynnym deptaku. Także to nie jest jakieś przełomowe wydarzenie, tu się niczego nie wymyśla, tu się niczego nie odkrywa, tu się niczego nie postanawia, ale tu się jednak coś konfrontuje.
W tym roku tutaj dominowała kwestia wspólnej polityki spójności, czyli wykorzystanie środków europejskich po 2013 roku. No i bardzo mi się podobał panel dyskusyjny tutaj, współpraca na linii rząd-samorząd. Bo jak sama nazwa wskazuje, no tutaj samorząd, rola samorządów w ostatnich latach została znacznie ograniczona. Mamy wiele zadań zleconych centralnie przez rząd, a niestety no niekoniecznie za tym idą dodatkowe środki finansowe dla samorządów, czyli musimy sobie radzić sami.
I taki rodzaj mini konsultacji tutaj bardzo dobrze można ten czas do tego wykorzystać, dlatego że ja w Komisji Rynku Wewnętrznego i Ochrony Konsumenta ciągle tworzę prawo dla przedsiębiorców i dla konsumentów i słyszeć od nich, co uważają za ważne, za nieważne, co uważają za dobre, za słuszne, za niesłuszne. W tej chwili zajmujemy się tym tematem made in. Konsumenci tego nie potrzebują. Niektórzy przedsiębiorcy myślą, że to jest przydatne, ale akurat w Polsce nie. Większość polskich przedsiębiorców nie chce. Spotykam ich tutaj mnóstwo i muszę przyznać, że te kontakty ułatwiają mi pracę potem. Już nie mówiąc o tym, że ja tutaj zbieram adresy, do których potem się mogę zwrócić. Mogę napisać, słuchajcie, leży u mnie na biurku dokument taki i taki. Czy ważniejsze by było, żeby skupić się na punkcie A czy na punkcie B, prawda? I taki rodzaj konsultacji i kontaktu z organizacjami, osobami zaangażowanymi w świat konsumencki, jak i przedsiębiorczy są niezwykle ważne, a ich tutaj jest mnóstwo.
Szukam pieniędzy dla kultury, a konkretnie dla mojego teatru. Rozmawiam z biznesmenami, rozmawiam z ludźmi polityki na temat kondycji kultury po prostu. Wiadomo, że z biletów nie można wyżyć, nie ma takiej możliwości. Bilet by musiał kosztować 200 zł.
Czyli musi być mecenas, musi być sponsor.
Tak. Musi być mecenas, musi być, przede wszystkim powinny moim zdaniem być jakieś prawne formy, czyli odpisy podatkowe konkretnie, jak jest na całym świecie. O to cały czas rozmawiam z politykami, o to cały czas zabiegam, żeby były normalne odpisy. W tej chwili, jeżeli nawet znajdę przedsiębiorstwo, które mi da pieniądze na zrobienie spektaklu, to ono jeszcze od tego płaci VAT 23%. No.
Czyli nie ma motywacji.
Nie ma żadnej motywacji. Ja muszę bardzo przekonywać. Brałem udział w panelu takim dyskusyjnym na temat właśnie znaczenia biznesu w kulturze, jak to można połączyć. Bardzo zresztą to była mądra rozmowa. No i teraz chodzę, teraz jest pan Hausner prowadzi, pan profesor Hausner prowadzi bardzo ciekawą dyskusję. Chodzę dużo też na panele polityczne. To jest świat, który ja muszę poznawać po prostu. To jest świat, który, mam nadzieję, pomoże mi żyć, pomoże mi prowadzić misję mojego teatru, czyli Kamienicy.
Widzę dużą dynamikę rozwojową taką, nawet w porównaniu z ubiegłym rokiem.
Więcej polityki, więcej gospodarki.
Więcej, no to naturalne, że tu jest miejsce i dla polityki, i dla gospodarki, ale więcej interesujących debat. Być może jest to rozwiązane również z tym, że coś w przestrzeni świadomości społecznej się zmienia. Ludzie, również politycy i przedsiębiorcy to czują, że jesteśmy w tej chwili w okresie takich zmian, takiego nasilenia.
Wybory idą.
O to chodzi. Tu chodzi o stan świadomości, nie tylko o kwestie polityczne czysto. Także ja uważam, że i tu Zygmuntowi Berdychowskiemu gratuluję, jest to wielki sukces kolejny, to 23. Forum Ekonomiczne.
To jest taka duża impreza, która daje pewien impuls, jest pewnym impulsem dla rozwoju gospodarki, myślę, że nie tylko w Małopolsce, ale w Polsce, w kraju.
Z tych spotkań coś wynika w pańskiej ocenie?
No jest to, bardzo ważne są te spotkania kuluarowe, ale też możemy się dowiedzieć, jakie są projekty, gdy występuje premier i mówi o ważnych rzeczach i prezes partii opozycyjnej, który też przedstawia swoją wizję Polski, to jest to dla nas chyba ważne dla nas wszystkich. O tym też świadczą stacje telewizyjne, które transmitują to na całą Polskę, a być może i świat. Natomiast gdzieś w kuluarach bardziej spokojnie toczą się rozważania, w jakim kierunku powinna zmierzać gospodarka. I to myślę dla wszystkich, którzy chcą tutaj inwestować, też jest bardzo istotne.
Jest to największa tego typu impreza w Polsce, która skupia bardzo dużo ludzi ze świata gospodarki, sporo ludzi ze świata polityki. Dobrze, że był premier, w zeszłym roku był prezydent. Także dobra inicjatywa i Ja jestem zadowolony.
Są praktycznie wszyscy. No, są przedstawiciele mediów, biznesu, polityki. Tutaj można dowiedzieć się, jakie są plany, koncepcje, pomysły. Tu spotyka się ministrów na takiej, powiedziałem, stopie nawet prywatnej czy półprywatnej i bardzo często istnieje możliwość przekazania informacji o ważnych sprawach, które się dzieją i tu dla regionu, i w kraju. Dlatego no, ktoś, kto chce w naszym kraju odgrywać znaczenie, mieć pewien wpływ na wydarzenia, no po prostu musi tutaj być, dlatego że tu są po prostu wszyscy. Te 3 dni dają taką możliwość, że można sporo spraw po prostu gdzieś popchać do przodu, będąc tu w Krynicy. I to jest też ważne dla regionu, dla Małopolski, że ta Krynica Małopolska staje się centrum wydarzeń ogólnopolskich, też w Europie i o tym się wspomina. Tu przyjeżdżają też politycy ze świata, staje się centrum i to jest wartość, to jest budowanie marki Małopolski i Krynicy.